Rozdział dwudziesty piąty. Którzy filozofowie zasłynęli za panowania u Rzymian, u Rzymian Tarkwiniusza Starego, a u Hebrajczyków Sedekiasza, kiedy to Jerozolima została zdobyta, a świątynia zburzona. Gdy tedy u Hebrajczyków panował Sedekiasz, a u Rzymian Tarkwiniusz Stary, następca Anka Marcjusza, naród żydowski do niewoli uprowadzony został do Babilonii po zburzeniu Jerozolimy i sławnej świątyni przez Salomona zbudowanej. Prorocy gromiący Żydów za ich występki i bezbożność przepowiadali im byli to, co przyjść na nich miało, nade wszystko Jeremiasz, który nawet oznaczył liczbę, liczbę lat przyszłej niewoli. Powiadają, że w tym czasie żył Pitakus Mityleńczyk. Inny znów spośród siedmiu mędrców. Pisze Euzebiusz, że w tym czasie, gdy naród Boży ujarzmiony przebywał w Babilonii, było jeszcze pięciu mędrców, których doliczamy do Talesa, wyżej przez nas wspomnianego, i do tego nieraz teraz Pitakusa, aby uczyniło liczbę siedmiu. Byli to zaś następujący: Solon, Ateńczyk, Chilon, Lacedemończyk, Periander, Koryntczyk, Kleobulus, Lidyjczyk i Bias Prientczyk. Wszyscy ci zwani siedmiu mędrcami głośni byli w czasie po poetach, teologach, ponieważ ponad tłum zwykłych ludzi wyróżniali się pewnym cnotliwym sposobem życia, a nadto podawali w krótkich sentencjach zebrane pewne przepisy obyczajowe. Żadnych wszakże pomników piśmiennych nie zostawili potomności, jeno Solon miał dać jakoweś prawa Ateńczykom, a Tales był fizykiem i pozostawił księgi swoich zasad niewzruszonych. Po ten sam czas niewoli Żydów byli nadto sławni fizycy Anaksymander, Anaksymenes i Ksenofanes, a jeszcze i Pitagoras, od którego filozofowie tak się nazywać zaczęli.